Cześć, nazywam się Idy Moser, obecnie mieszkam w Savannah w stanie Tennessee. Poznałam plaster LifeWave X trzydzieści dziewięć około szesnaście miesięcy temu. Właściwie zapukałam do drzwi Steve'a i Giny i tak właśnie zostałam wprowadzona do tego plastra. Ale pozwólcie, że opowiem, co się od tego czasu wydarzyło. Kiedy po raz pierwszy odwiedziłam ich dom i zobaczyłam te świadectwa, które tak bardzo mnie poruszyły i wpłynęły na moje życie, wiedziałam, że muszę zacząć. Więc od razu zaczęłam od diamentowego pakietu i dosłownie przeszłam przez te dziewiętnaście opakowań, jakby były gumą do żucia. Ale kiedy Gina podzieliła się ze mną plastrem i faktycznie umieściła go na moim ciele, poczułam się, jakby ktoś podłączył mnie do um, gniazdka elektrycznego i poczułam tę jasność umysłu, czułam tę energię inną niż jakakolwiek energia, którą wcześniej czułam, prawda? Po prostu ten ogólny spokój, który mnie ogarnął. W tamtym czasie e, byłam bardzo prywatna i nie lubiłam dzielić się tym, co się dzieje z moim ciałem, ponieważ zawsze wierzyłam w pozytywne myślenie, prawda? I mówienie o sobie pozytywnych rzeczy. Ale kiedy zostałam zapoznana z plastrem X trzydzieści dziewięć, zmagałam się z skrajny, skrajny, skrajny dyskomfort stawów w moich rękach. Miałam do czynienia z uczuciem igiełek i mrowienia w stopie oraz drętwieniem stopy. Zmagałam się także z problemami z niekontrolowanymi i wahającymi się poziomami cukru we krwi oraz ciśnienia krwi. Wiedziałam, że coś jest nie tak, ale kontynuowałam to, co robiłam, prawda? Brałam swoje suplementy, chodziłam do kręgarza, ale kiedy zacząłem używać X trzydzieści dziewięć, w ciągu kilku tygodni zauważyłem, że poziom cukru we krwi się poprawił, swego rodzaju same się unormowały, a moje ciśnienie krwi nie było już tak poza kontrolą jak wcześniej. Więc po prostu kontynuowałam i dalej używałam X trzydzieści dziewięć. Na początku, kiedy zaczynałam, moje włosy były całkowicie białe, a teraz, jak widzisz, wracają do oryginalnego koloru, z którym się urodziłam. To kolejna zmiana, którą zauważyłam. Zauważyłam też, że nie muszę już nosić okularów do czytania. To wiele zmian, które zaszły w moim ciele, prawda? Jedyne, co mogę powiedzieć, to dziękuję. Kontynuujcie dzielenie się. Dzielcie się, dzielcie się, dzielcie się. Macie dar zdrowia i bogactwa, którym możecie podzielić się z innymi. Nie trzymajcie tego w tajemnicy, prawda? Dzielcie się z innymi, błogosławcie innych. Ludzie każdej nocy idą spać, modląc się i prosząc Pana, aby naprawił ich ciała, prawda? I poprawił ich finanse. A my mamy najlepsza okazja do tego z pomocą X trzydzieści dziewięć i LifeWave oraz tej niesamowitej drużyny This Is It. Więc dziękuję, mam nadzieję, że to pomoże.